Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Subiektywniku Spiskownika. Przejdźmy najpierw do slajdów, później zajmiemy się tematami bieżącymi, bo no jest słabo, słabo, ale to na deser. Zaczynamy od Wielkiej Brytanii. No to, co się tam wyprawia, to, że będzie, to, że jest już karana myślozbrodnia, czyli na przykład modlenie się w myślach, w myślach, jeśli się przyznasz do tego, możesz zostać skazany. To, że aresztują i wsadzają do pierdla ludzi, którzy wysyłają posty na mediach społecznościowych, w tym samym czasie wypuszczając przestępców, zwykłych gwałcicieli, morderców, tak, z mniejszymi wyrokami albo wypuszczając ich, bo nie ma miejsca w więzieniach. To teraz jeszcze, jak widać, blokowane są zagraniczne I P od tego, aby patrzeć, co jest na stronach policji brytyjskiej. Pamiętajcie to, co powtarzaliśmy od czasów pandemii, a, że pokazywali Chiny i się tak z nich śmiali, że to niemożliwe, żeby u nas coś takiego było. Jak to możliwe, że mają cenzurowany internet, że ich tam tak szkolą, tresują, inwigilują. Słuchajcie, to, co nam szykują tutaj, to jest jeszcze pikuś w porównaniu z tym, co jest w rozpiskach takich bryty-, brytyjskich zarządców. Nie wiem, jaka jest tego agenda, ale rysuje się coraz bardziej przerażająco. Myślę, że za najcięższej komuny nie było czegoś takiego, jak to, co wkrótce zapanuje, a jeśli tam, to i pewnie w całej Europie, gdzie zaraz wejdą jakieś mm, digital I D i do nich będzie podpięte wszystko, łącznie z kartą waszych szczepień. No, będzie interesująco, to na pewno. Natomiast rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty wydaje się, że nie bez powodu był umieszczony chyba w Wielkiej Brytanii, tak? W Anglii. Hmm, okej. Chiny. No, obejrzyjcie sobie ten odcinek, poczytajcie i powiedzcie, czy to nie kojarzy wam się z tym, co ma miejsce w tak zwanych kryptowalutach. A właściwie ten chiński herbaciany scam, który się rozlał po kraju i który finalnie w tej chwili się skończył. Gdyby tylko wymienić słownictwo, a i zamiast tam te rodzaje herbaty używać kryptowaluty, zamiast firm używać jakieś tam właśnie... Swoją drogą bardzo dawno nic nie słyszałem o Michael Saylor, to coś, coś bardzo ucichł temat. I jakoś też nie widzę pompy na to, żeby Bitcoin miał mieć na koniec roku milion. Coś jakby się też w tej maszynie zacięło. Także chyba po prostu zbierają siły na, na to, co może nadejść, ale no mówię, ten podcast, zamieńcie tylko słowa, wymieńcie i zobaczcie zachowania ludzi, to jak to wyglądało, skąd to się wzięło. Tam też nikt nie zamierzał z tego robić takiego skamu, tak jak i z, z kryptowalut.
Pierwotnie też trochę inny cel temu przyświecał. No ale no właśnie, żadna okazja nie może się zmarnować. Natomiast kolejny również stamtąd podcast dotyczy tego, jak kryzys rozlewa się po Chinach. Przy czym też również nie o to chodzi, czy się rozlewa, czy się nie rozlewa, analizowanie tych czynników, tylko analizowanie tego, w jaki sposób Chińska Partia Komunistyczna odbiera ludziom pieniądze. Zachęcam do zapoznania się, bo wkrótce to wy staniecie przed tym problemem, jeśli u nas gospodarka zacznie prząść nieco słabiej, a na to się zanosi. Co się robi, aby ratować państwo? Wszystko. Wszystko. E, obniżki wynagrodzeń, no brak różnych kompletnie rozwojowych tematów, brak transferu do, do samorządów, podwyżki podatków, podwyżki inflacji. No i finalnie jedna z ciekawszych rzeczy, ludzi się grabi poprzez kary. Nagle okazuje się, że o, to tylko było tak zapisane, że tam, wiecie, do stu stawek dziennych można was ukarać za to, że mieliście bułkę w sklepie na podłodze. Ale w tym momencie, kiedy państwo będzie potrzebować kasy, nagle się okaże, że akurat was ukażą tymi stoma stawkami i już jesteście kilkanaście tysięcy za tą bułkę na podłodze. Taki inspekcja przychodzi kilka sklepów i już ma zebrane całkiem pokaźną sumę. Jeśli myślicie, że system kaucjonowania służy czemu innemu niż wyciągnięciu kasy, to jesteście w grubym błędzie. To jest kolejny skok państwa na kasę, waszą kasę. Jak obliczają wpływy z samego V A T tytułem kaucjonowanych opakowań w przyszłym roku mają wynieść bagatela sześćset osiemdziesiąt milionów złotych. To zapłacicie fiskusowi w, ca- w samym vacie od tych opakowań. Także cała polityka klimatyczna i to wszystko polega tylko i wyłącznie na transferze bogactwa. Tak samo fiat currency, z których państwo to może wydrukować za to pieniądze, za przyszłe zobowiązania, za długi, przejmuje wszystkie nieruchomości. Zobaczcie, w centrach miast wszystkie najpiękniejsze pałace, urzędy, biurowce, i te, takie stare kamienice. Wszystko jest zajęte przez urzędy. Wszystko jest państwowe. Skąd oni na to mieli pieniądze? No jak to skąd? Wydrukowane, po prostu. Oni sobie mogą kupić wszystko. Mówię, któregoś dnia mogą kupić was wszystkich jednego dnia. Każdemu dadzą dwadzieścia procent więcej niż jest warta jego nieruchomość. Tylko następnego dnia, jak pójdziecie coś kupić, to bułka będzie kosztować milion złotych. Tak to niestety będzie. A co do samego kryzysu, który jest w tej chwili w Chinach, jest tutaj wyjątek z filmu, który wytłuszczam. Jest tam sześć kryzysów jednocześnie i każdy z tych kryzysów byłby trudny, aby sobie dać z nim radę, nawet gdyby był samodzielnie. A tu jest sześć naraz jednocześnie. I Komunistyczna Partia Chin nie może znaleźć na to rozwiązania. Jedyne, co w tej chwili robią, to próbują wytrzymać tak długo, jak to możliwe.
Dokładnie to mówimy. Będzie kryzys wszystkiego, nie będzie gdzie uciekać. To nie będzie kryzys nieruchomości, kryzys e, dotcomów, kryzys obligacji, cokolwiek. To będzie wszystko, wszystko, wszystko. I jedyne, co oni robią w tej chwili, to podtrzymują to. Jesteśmy krok za Chinami. Krok, ale tylko krok. I dojdziemy do tego miejsca, dojdziemy. Na szczęście wyczytałem zajawkę, euro zamiast złotego. Polacy powoli zmieniają zdanie. Mówię, Jezus Maria, czyżby już zaczęli robić pompę, że, że jednak Polacy chcą tego euro po tym, jak Tusk doszedł do władzy? Nie. Na szczęście nie. Okazuje się, że spada, wprowadzenie, spada poparcie dla wprowadzenia euro. Wynosi ono obecnie ponad trzydzieści procent, co stanowi spadek z trzydziestu pięciu procent rok do roku. Tak więc ludzie zaczynają jednak widzieć, o co tu w tym wszystkim chodzi. Że mimo tej presji, jaką mają w mediach, w przekazie dnia, potrafią jeszcze właśnie, mają tą szczepionkę, która, tak powiem, zaczyna działać i to być może jest podawane z ust do ust, że z tym euro, no to właśnie, wyjdziemy jak Zabłocki na mydle. Także hosanna. No i co możemy przeczytać? Niestety, e, znowuż się dowiemy właśnie, że to był aha, drugi, drugi najcieplejszy mm, lipiec w historii, tak jak przypuszczaliśmy, ale chociaż już nie pierwszy, zobaczcie, jest progres. A, a co się dzieje? Przejście północno-zachodnie jest mniej dostępne. Uwaga, winne ocieplenie. Tak, więcej lodu, grubego lodu na północy jest dlatego, że mamy ocieplenie klimatu. Czego nie rozumiecie? Głąby jedne. Jadąc dalej, no niestety, tu już nagłówek mówi, globalne ocieplenie się oziębia, najnowsze dane z satelitów. Ale może jednak, może jednak się oziębia, bo się ociepla. Może jak, nie? Nie? Kurde, nie wiem, no niedługo słońce przestanie się rozbłyskiwać i będą mieli poważny problem. Co dalej, bo trzeba będzie podrychtować termometry. Eee, zobaczcie, co się nie robi, aby ratować kasę państwa. Nie można już ukraść tych pieniędzy tak, jak to robiono z J S W za czasów PiS. No to mamy teraz znowuż to, co kiedyś, tylko że w wydaniu Platformy, czyli P K O S A nagle stanie się znowu bankiem dywidendowym. Okazuje się, że mimo że zysk spadł, i to oni wypłacili sute dywidendy. Tam jest zdrowo ponad dziesięć procent. Także mówię, jeśli tylko państwo chciałoby czerpać korzyści ze spółek, które posiada, ale w sposób, nazwijmy, uczciwy rynkowo, no to może warto znowu będzie myśleć o zakupach akcji tych naszych blue chipów, a nie, że wszystko wyprowadzano tylnymi drzwiami. Natomiast właściciel T V N ma jednak problem, dziesięć miliardów dolarów straty, rynek reaguje. Oho, ho, ho, ho. Strasznie mi ich żal. A co tam na rynku nieruchomości? No ociąganie się z kredytem i te przebąkiwania coraz słabsze o tym, no powodują, że W Łodzi od maja tylko ceny mieszkań na rynku pierwotnym spadły prawie o dziesięć procent. Na rynku wtórnym na razie to zachowuje niemrawo. Ceny ani drgną praktycznie, no ale na rynku pierwotnym widać już pewnego rodzaju zadyszkę. Pomyślcie, że to wszystko na razie musi zejść z marż deweloperów. Straszne będą rzeczy. Zaraz będą rozdzierać szaty, płakać i słać petycje do Tuska. A mówiliśmy o tych Chinach. Wątek zachęcam długi do Peter Sweden. Zatrzymajcie, zapoznajcie się. I tu jest o tym, a właśnie o tych Q R codes, które wprowadza Unia dla wszystkich a, obywateli, e, zgodnie z zaleceniami nikogo innego jak W H O. E, więc ten system wkrótce zacznie obowiązywać, będziemy mieli health passporty i tak dalej, co przypomina nam nie inaczej Niemcy z lat trzydziestych. Pomyślmy, co tam wtedy się działo. I tak, a później będziemy poddawać pewne grupy dezynsekcji, tak? Bo to już jest wtedy bardzo niedaleko, bardzo. E, obozy reedukacyjne, tak, takie rzeczy się pojawią. Będzie naprawdę wystrzałowo. Jeszcze tylko trochę, jeszcze tylko chwilę kładźmy uszy po sobie i udawajmy, że nic się nie dzieje. No i co my mamy? Właśnie to jest to, co chciałem dzisiaj bardziej poruszyć. E, żaden ważny temat nie jest ruszony, za to jest rzucony w eter przekaz dnia, który brzmi sto miliardów. Jak widzicie, to co mi się wyświetliło, od góry do dołu jest sto miliardów. Ja już mówię, abstrahuję od tego, że państwo w tej chwili jest w rozsypce. Struktury, które się tworzą, czy zostaną przeobrażone, to wszystko po zmianie władzy zniknie. Tylko że te sto miliardów, które tutaj dzisiaj możemy obserwować, powtarzane przez wszystkie e, lewe głowy, zamieni się, uwaga, w sześćset miliardów z K P O. Tusk będzie musiał pokazać, co zrobił z sześciuset miliardami, o których mówił, o których każdy słyszał, ale bardziej martwi mnie to, że to sto miliardów jest rzucone z jednego tylko powodu. Z powodu tego, że w końcu wyjaśniło się, co, co mogło sprawić, że branża beauty ma obniżony V A T. Jakaż to siła na niebie i na ziemi wpłynęła na słońce narodu, że to się stało. Że z tylu zapowiedzi nic, a tu mamy jakieś taką, takiego rodzynka, taki, takie nie wiadomo co, skąd, kto za tym stoi, coś się stało, kto miał na to wpływ, kto za tym lobbował. No właśnie. I w tej sprawie jest kompletna cisza. Donald ogranicza się do komentowania sportu, wnusiów. Słowa na ważne tematy nie zabiera. Jego żelazna zasada, rzucać jakieś tam kotlety. Ja się zastanawiam, czy jak on to rzucił, to czy szef tej Krajowej Administracji Skarbowej nie zrobił wielkich oczu, jak Rostowski, kiedy Tusk kiedyś rzucił na konferencji o, O tym, że Polska przyjmie euro. Więc teraz będą mieli bardzo, bardzo ciekawe. No ale zrzucili, dobra, jest sto miliardów, super. Eee, mówię, zobaczymy, co będzie dalej i dokąd nas to zaprowadzi, bo to jest straszne. Jeśli to są najważniejsze tematy, jeśli to są przekazy dnia, nic o, o rozwoju, nic o postępie, nic kompletnie. Z tego, co widzę, to od początku roku też nie był rozpisany żaden konkurs dla samorządów. Nie wydaje się zupełnie pieniędzy. Nie idzie na nic. Nigdzie. To, co mówią, że tam wrzucą teraz to, co miało iść w telewizję, to dadzą, nie wiem, na biedne dzieci, na, na walkę z rakiem, na, na, na psychiatrię, bo już chyba to już czwarte miejsce, gdzie chcą rzucić te trzy miliardy dla T V P, gdzie chyba T V P zostanie zasilona jeszcze większą kasą niż zarządów PiS. To czyja kasa tam pójdzie? Zrobiłem ankietę, można się gdzieś tam wypowiedzieć chyba na stronie kancelarii premiera. Czy to będzie kasa emerytów? Czy to będzie kasa z rozwoju, czy z obronności? No nie wiem. Po prostu im dłużej to trwa, tym to jest mniej śmieszne. Nawet w tych tematach, o których coś powiedziano, nic się kompletnie nie dzieje. Rozwój bezpieczeństwa rzucono, że kupimy hełmy. No kurna hełmy. Tak jak Niemcy pierwsze co dostarczyli na Ukrainie pięć tysięcy hełmów. To jest najważniejsza rzecz na wojnie. Hełmy. Rozumiecie? Nie wiem, co Niemcy mają z tymi hełmami i tamci, i nasi, ale coś w tym jest. No mówię, jeszcze do końca roku wystarczy tylko odnowić tablicę Mendelejewa i naprawdę armię będziemy mieli na topowym światowym poziomie. Naprawdę, władza dzisiaj ma ludzi za kompletnych durniów. No i to mnie przeraża, bo ona ich ma, bo sama ma taki mental i to jest przykre. Dobra, Eurodollar University mówi, że jest taki wskaźnik, który tylko trzy razy w historii pokazywał mm, taką zwiechę, jak ma w tej chwili, a było to przy dotcom bubble, przy subprime crisis i dzisiaj. Znowuż te zbiegi okoliczności trzeba umieć sobie zorganizować. I właśnie, kiedy wcześniej ewentualnie mówiliśmy o tego typu wskaźnikach, no to już się mogło zawalić, nawet powinno się zawalić, ale robimy to, co robią Chińczycy. Utrzymujemy za wszelką cenę to jak najdłużej, przez co ten, zobaczcie, ten wskaźnik nie ma takiego pojedynczego, ładnego, tylko to już jest trzecie podejście, przy czym to są absolutnie nowe szczyty. Czyli tylko dorzucamy benzyny do ognia, jak to wszystko teraz już walnie, to nie będzie sześć kryzysów jak w Chinach, to będzie z osiem, bo mamy jeszcze kryzys na przykład migracyjny, kryzys tożsamości, kryzys demograficzny. Nie, w Chinach też już jest, ale tam to jeszcze, no, no nie, trochę już też daje, to fakt, sorry, to nie. To, ale parę więcej się znajdzie. Dobra, tutaj, no właśnie, Polska traci konkurencyjność, zyskuje kraj na styku Europy i Azji. Jaki kraj? Pomyślcie, jaki kraj? Tak, nie inaczej. Pieniądze, między innymi niemiecki kapitał, coraz częściej omija Polskę, bo tamtejsi inwestorzy wybierają Ankarę. Do, decyzje do, argumentują niższymi kosztami pracy, luźniejszymi normami środowiskowymi. Tak, z tego powodu również powinniśmy trzymać się blisko Turcji. Jakiekolwiek bilateralne umowy, w momencie, kiedy naprawdę się rozleje kryzys, to może nas uratować. Z jakiego powodu? Ludzie, zobaczcie, jaki oni mają rynek wewnętrzny. Nasze produkty, jeśli nie będzie ich można sprzedać i to będzie wywołało deflację, to chociaż będzie można ratować sytuację i sprzedawać je za jakieś Nawet mniejsze pieniądze, ale w Turcji. Tylko potrzebne są nasze bilateralne umowy z nimi. I mamy przeogromny wewnętrzny rynek Polski i Turcji połączone. Do tego wszystkie inne same zalety. Nie widzę żadnych negatywów w ściślejszej współpracy z Turcją. I każdy taki artykuł tylko coraz bardziej mnie utwierdza w przekonaniu, że im wcześniej, tym lepiej. I zawsze jak porzucimy już tą Unię, w której naprawdę nie wiadomo, co się wydarzy po tym kryzysie w wersji chińskiej, jeśli on się rozleje tutaj, bo nie wiem, no armie nie będą w stanie zaprowadzić, chociaż Brytyjczycy widać, że są tak rozmemłani, że chociaż zaczęły się poja- palić pojazdy. Nie wiem, to wszystko jest właśnie takie niepewne. Natomiast co do tego, że to się wydarzy, to się wydarzy, to już się dzieje. Przechodząc do komentarzy, Dart Ozon pisze o jakimś osiedlu. Znam trochę okolice, bo tam pływałem sobie do, do kątów rybackich. Tam znakomita ryba, znakomita, znakomity garmaż w porcie, wszystkim polecam. Tatar z łososia, a z pstrąga, Boże święty, palce lizać. Pamiętajcie o różnych rzeczach, które mogą skutkować. To już nawet nie chodzi o kryzys, tylko że po pierwsze, yy, zwykle takie bloki czy coś sprzedawano jako udziały w apartamentach i teraz firma, która tym zarządza, może mm, źle funkcjonować i nie ma tych klientów na te wynajmy. Yy, w związku z czym ci klienci znowu tej firmy mają niskie zwroty, ale mają chociaż nieruchomości, które do tej pory rosły w cenie, więc wszyscy byli zadowoleni. Dopiero przyszłość pokaże, co się z tym stanie. Inna sprawa, proszę zwrócić uwagę, że to może służyć praniu pieniędzy. Tak, to stoi puste, ale oni i tak wpisują, że jest obłożone. Tak, tak się pierze pieniądze. W, w największym skrócie. Tym bardziej jak to jest gdzieś tam z boczku i, i fajnie. I trzy samochody stoją, a jest wpisane, że trzydzieści powinno być. No. Także zbyt mało jeszcze, żeby powiedzieć na ten temat więcej, ale są różne możliwe scenariusze. Bangladesz jest sto siedemdziesiąt pięć milionów. Ja zwykle traktowałem, że mają ze trzysta. Co za różnica? To i tak jest niewyobrażalna liczba. Na tak małym terenie <laughs> ścisnąć tylu ludzi. To jest delta jednej rzeki i, i tam się wszyscy mieszczą jakoś. Urszula Ficek, dzięki za życzenia. Nie wiemy, czemu mamy takie zasięgi. Widocznie no, pleciemy androny, które bardzo się algorytmom nie podobają. Niemniej komu się już uda tu dotrzeć i to jakoś y, pobudza jego myślenie, niezależnie w którą stronę. O Boże, y, nawet jeśli tylko po to, żeby nas tu wyśmiać, super, ale być może gdzieś coś drgnie kiedyś i podejmie jedną decyzję, która zdecyduje o całej jego przyszłości i będzie git. E, Sawek dziewięć pięćset pisze. Mowa o tym, że Polska będzie płacić najwięcej za energię w wyniku polityki klimatycznej, była mowa szesnaście lat temu. S- y- Powiem tak, pe- pewnie była mowa, pewnie były takie plany, tylko powiedzmy sobie szczerze, jak to realnie policzyć, jak to próbować zbilansować, nie na poziomie Uli Zielińskiej czy tego innego tam, że teraz walną, że wiatraki z morza będą dostarczać tyle energii, co elektrownia jądrowa. No, na pewno, szczególnie jak nie będzie wiało. Kurna, tyle energii zobaczymy, że ho, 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 po prostu. Więc gdyby nie, nie, gdyby nie tacy geniusze pracowali nad tym planem, już dawno by im wyszło, że to się nie spina, że to nie ma szans się spiąć, więc wystarczyło po prostu wziąć kalkulator do ręki, przeliczyć to wszystko, zobaczyć, jakie mamy warunki pogodowe, klimatyczne, ile mamy dni z zachmurzeniem, ile z wiatrem i tak dalej, i tak dalej, kiedy mamy szansę na jakieś inne źródła. I nikt przy zdrowych zmysłach by nie doszedł do tego, że jesteśmy w stanie Europę wpuścić w ten kanał. W imię czego? To Polakom, którzy nie byli wprowadzeni jeszcze w arkana tego, że po prostu na przykład, nie wiem, trzeba Europę zaorać, wpuścić tu ludzi i zrobić z tego, nie wiem, kraj od Władywostoku po Lizbonę w końcu, no to Polacy, nie będąc w to wtajemniczeni, po prostu nie wierzyli, że to jest możliwe. Dlatego nie robiono żadnych specjalnych przygotowań. Nikomu do głowy nie przyszło, że będziemy w stanie posunąć się tak daleko. Tym bardziej, że tak, no Niemcy jeszcze rozbudowywały gazaciągi. Budowano jedną, drugą nitkę, coś. I dzisiaj już gaz jest też zły. Gaz już jest zły. Dlaczego? No jak nie można na nim zarobić, to jest zły. Na czym można zarobić? O, na różnych rzeczach. Kto ma technologie jądrowe? Niemcy mają technologie jądrowe? Nie, dlatego atom jest zły. I Niemcy dają przykład. Atom jest zły. Dlaczego? Bo nie mogą tego opchnąć. Więc Niemcy to miała być jedyna siła, która przetrwa na kontynencie dzięki temu, co mają jeszcze do zaoferowania innym. A po nich choćby potop. Więc oni mieli zwasalizować, a później łaskawie, łaskawie pozwolić właśnie tak jak teraz. O, to może jednak nie zrezygnujemy z silników spalinowych po dwa tysiące trzydziestym piątym. A, to może jednak coś tam, może jednak i tak będzie. I nie ma innego wyjścia. Albo wcześniej wszystko stanie. Więc dlatego nie ma planu B. Nikt tego nie realizował. Nikomu nie przyszło przy zdrowych zmysłach w Polsce do głowy, że ci idioci tam są i będą i jeszcze się będą posuwać dalej. Jakieś net zero dwa tysiące pięćdziesiąt, gdzie już Fit for fifty-five to był jakiś koszmar ekonomiczny. No to teraz mamy potwora po prostu. Potwora, który nas pożre. Ale pożre całą Europę, spokojnie. To, że my tam z tym węglem mamy problem, Boże. To i tak nie jest nasz największy problem. Wojciech Błasiak pisze o różnych rzeczach, o których mówimy, że trzeba się zabezpieczyć i tak dalej, a tak naprawdę chodzi tylko o to, żeby sobie zapewnić strefę komfortu, mm, zamiast martwić się różnymi rzeczami. Jasne, można patrzeć na dwa ruchy naprzód, na trzy ruchy naprzód. M- można pokornie skłonić głowę później i, i wejść do transportu, który cię wywiezie w nieznanym kierunku. To, to jest opcja i większość ludzi ją wybierze. To nic niezwykłego. Tak działa ludzka psyche i nic na to nie poradzimy na tym kanale. Natomiast ci, którzy robią użytek jakby z wolnej woli, którą posiadają, którzy martwią się i troszczą o swoje rodziny, e, którzy by chcieli czegoś więcej niż, niż te, powiedzmy, minimum egzystencji, które w przyszłości pewnie nam zapewni światłe państwo, no to jest jeszcze w tej chwili moment, aby nad tym pomyśleć. Jasne, myślenie boli. Działanie jeszcze bardziej, co widać po problemie otyłości, z jakim zmaga się świat. To nie jest tak, że e, nagle mamy tylu chorych ludzi. Nie, to jest kwestia tego, że mamy nieograniczony dostęp do dowolnej liczby kalorii i ludzie po prostu nie są w stanie nad sobą zapanować. Tylko tyle. Tu nawet nie chodzi o brak akcji, tylko o podejmowanie akcji, które się źle kończą dla nich samych. Co do tego, jak będzie wyglądał ten kryzys finansowy, zachęcam cię, Wojciechu, obejrzyj o tych Chinach. Zobacz, do czego zdolne jest państwo, kiedy na wszystkich polach dostaje w tyłek. I jeszcze raz, nie mówimy tego, żeby się zamartwiać, absolutnie. Mówimy o tym, żeby pomyśleć, raz w tygodniu sobie usiąść, zrobić rachunek sumienia. Najprostsze rzeczy, to co niektórzy w tych prepersowskich kanałach mówią, tak? Żeby na wszelki wypadek mieć choćby ten bag out bag, czyli przygotowaną torbę ze wszystkim, tak? Ja już to wprowadziłem dawno, to polega, nie wiem, żeby w jednym miejscu mieć zgromadzone najważniejsze dokumenty rodzinne, tak? Nie wiem, akty urodzenia, coś tam, coś tam, tak? W razie czego nawet gdyby się dom zaczął palić, to po prostu łapiesz to w rękę i spierdzielasz. I dzięki temu jest ci później o wiele łatwiej cokolwiek zrobić. Akty własności, o, że byłeś właścicielem tego kawałka tu ziemi. Jeśli znikną księgi wieczyste, bo wirus, bo pożar, jeśli znik- będziesz miał jakikolwiek być może dowód na to, że coś gdzieś miałeś. Także nie zachęcam do zamartwiania się jeszcze raz. Zachęcam do wręcz tego, żeby to dawało satysfakcję, frajdę, nie wiem, no mi daje frajdę działanie z, z pszczołami, łażenie po lesie i poznawanie nowych gatunków grzybów, roślin, ziół. I to jest, to jest hobby, ale oczywiście każdy może mieć inne, natomiast absolutnie mówię, nie chodzi o to, żeby ktoś się tym zamartwiał, bo lepszych czasów niż teraz nie ma. Natomiast, no jak widzimy, sytuacja rozwija się w pewnym kierunku. Kto kupi od nas złoto i srebro i czym zapłaci, jak wejdzie C B D C? Nie, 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 nie w tą stronę. E, proszę pamiętać, znaczy właśnie, to jest znowuż, być może ludzie są tutaj, którzy nie pamiętają, bo nie mogą pamiętać. Był taki system, w którym e, funkcjonowały zastępcze waluty, tak? Można było mieć złoto, można było mieć dolary, można było mieć bony i tego się jakby nie sprzedawało, za to się kupowało realne dobra. To właśnie, żeby kupić realne dobra, Kupowało się któreś, nie, marki niemieckie, dolara i za to można było kupić na rynku już bardzo konkretne rzeczy, niedostępne, albo nawet w Peweksie. I jeśli wyobrażać sobie teraz tą sytuację, która by miała miejsce, no to również będziesz chciał kupić, no nie wiem, ode mnie miód, proszę bardzo, ale czym mi zapłacisz? No sorry. Tylko konkretną walutą, więc wcześniej musisz gdzieś znaleźć kogoś, kto ci ją sprzeda za te C B D C w jakiś magiczny sposób, jeśli to będzie taka możliwość. Bo znowu mogą być, pamiętajcie, w tamtym systemie były oficjalne kursy i każdą kasę, którą zarobiłeś z zachodu, na przykład musiałeś odsprzedać do państwa po oficjalnym kursie. Kurs dolara był trzysta dola-, trzysta złotych. A jak szedłeś do konika, był dwa tysiące. Więc ja też jako dziecko szedłem sobie i do Peweksu i patrzyłem, no niemożliwe, te klocki Lego kosztują tyle, że stać mi z kieszonkowego. Szedłem do kantoru w hotelu, a pani powiedziała, że za tyle to oni tylko skupują, nie, oni nie sprzedają. A jak pytałem gościa pod, który sprzedawał, no to już niestety z kieszonkowego to się tego nie dało kupić nigdy. Tak to może wyglądać, bo tak to wyglądało. Więc raczej będą ogłoszenia typu kupię złoto i srebro, tak? Niż e, problem, że nie będziesz mógł sprzedać, bo za to będziesz mógł kupić wszystko, tak jakby, tak? Każdy będzie wiedział, ile to jest warte, bo to się utrwali, tak jak było wiadomo, każdy wiedział, ile jest wart dolar. Każde dziecko wiedziało, tak? Każde dziecko wiedziało, ile kosztuje magnetofon w Peweksie, ile zegarek, ile kaseta i na co było. Można było sobie kupić dolara i kupić sobie jakieś puszki z piciem albo tak, albo kasetę fajną, T D K-a, Scotcha. Na to było nas stać jako dzieciaki, tak? I tyle. Okej, to wszystko, co mieliśmy dla was dzisiaj. Do usłyszenia w środę. Cześć.